Hej, z strony znowu ja, czyli Konsar i dzisiaj witam was na specjalu w sumie za 100 subów. I właśnie ten specjal to jest gra na VR-ze. To będzie mój w sumie któreś podejście do nagrywania tego, bo albo mi się nagrywał pulpit, albo mi się właśnie dźwięk nie nagrał. Już nie będę mówić, ile ja czasu na to poświęciłem, ale lecimy. Jest to w skrócie gra, gdzie walczysz sobie z przeciwnikami. Mam dużo innych gier, które też będziemy mogli zagrać, które jeżeli podoba wam się VR, będę włączał, będziemy sobie grać. A na razie wezmę sobie taki, nie wiem, co to w sumie jest, jakiś taki mniejszy mieczyk. Staramy się pokonać przeciwników na poziomie medium. Już mam lekką wprawę w tą grę, więc dlatego już medium odpalam. To jest brutalna ta gra, nie będę ukrywał, więc jeżeli kogoś to trochę brzydzi, no to sorry. Będę nagrywać inne gry na VR-a, które nie są jakieś takie właśnie o walce akurat, no bo niektórych może to nie interesować, ale no. Teraz tu właśnie musimy z różnymi magami walczyć, no. Ja nic nie powiem, ale gra mi się podoba. Można tak sobie iść, przeciąć komuś brzuszek. Oj, bo zachodzę za granicę, no muszę o tym pamiętać, bo to trochę przeszkadza przy odcinku, bo tak to jest granica, do której... O, teraz nagle co? Bezbronny jestem, no to co? To tym bardziej zabijamy. Szpum. O, mało baterii mam. Ciekawe dlaczego po takiej sesji nagrywania. Odcinek jest trochę krótszy i po długim czasie ogólnie nagrywany. Ale no jakby, przepraszam, ale czasami musiałam jakby przygotować i zrobić, żeby to wszystko działało. Mam mało procent na Oculusie, ale to nic dziwnego w takiej sesji nagrywania wcześniej. No ale teraz myślę, że takie no miecze są spoko, nie? Ale przenosząc się jakby parę R dalej, no co mamy w aktualnych czasach? No jakieś shotguny, gloki. No i przechodząc właśnie dalej. Mam tu jeszcze takiego gloczka ładnego. W sumie wezmę sobie już takiego, wezmę sobie dwa i jestem takim gangsterem z Grove Street normalnie. Ballas. I mogę pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Te broni nie są jakieś super mocne. Nie wiem skąd. Kojarzę ten głos. Ten dźwięk bardziej, nie głos, co gadam. Okej. Nie mogę trafić w zeza.
Z jakiejś gry jest ten dźwięk, ale nie wiem z jakiej. Jeden jeszcze rzut. Nie no, wy jesteście jakiś pokichani. Mogę sobie na przykład wziąć taką koleżankę, która się trochę więcej wypiła i pomóc jej, nie wiem, paść gdzieś. Ale no nie będę ukrywać, taka broń, no to jest trochę nudna. Shotgun jest też nudny, no to wiecie, to jest pum, pum i nie żyje chłop, nie? W sumie mogłam to zademonstrować, to takie zbyt ciekawe, no nie jest, no nie będę ukrywać, no. Ale no patrzcie, biorąc takiego shotguna sobie, ekwipuję sobie, boom. Wezmę sobie tak dwie amunicje, załaduję. No i co to jest? Robię. No co to jest, no? No co to jest za fan, jak ja mogę sobie wziąć, przeskrolować trochę do góry, jak można zauważyć, wziąć walony miecz świetlny, który jest zawsze źle respiony, ale to tam... Biec sobie, zwolnić czas, wbić komuś go w serducho i się tym bawić. No i ty mi chcesz powiedzieć, że to nie jest piękne. Że to nie jest piękne, że ty możesz sobie wziąć miecz świetlny, biec sobie, biegniesz, no i szukasz sobie... O, wszystkich wybiję, no tak. Trzeba zrespić ich na nowo. Znowu za granicę wychodzę. Mam ten problem, że ja zawsze za tą waloną granicę wychodzę. Jest ten problem. No ale nie ukrywając, to jest to za mocna broń. No to nie jest gra o mieczach świetlnych, tylko o... No o mieczach zwykłych, nieświetlnych. No tam jest jeszcze jeden przeciwnik. No zademonstruję, jak to działa. No jakby trochę jest to bardziej brutalne, więc jeżeli nie masz 18, nie patrz. Ja w sumie nie mam, ale palić. Robię sobie... O ty! Co to jest za Francuz jakiś taki wąsek? Moc będzie z tobą. No już nie rzucisz zaklęcia bez rączki. Bez nóżek? W sumie też. No nie trafiłem w nogi, ale powiedzmy. O, tam jest następny mój przeciwnik. Elo, lecę. O, jakbym spadł tam, nie byłbym zadowolony. O, masz high ground. I have high ground. Śpu, i pum. Teraz robisz takie coś. Uhuhu! O, to było piękne. To było po prostu piękne. Nieźle. O!
O, jeszcze zaklęcia kolega nie rzuci. Tam koleżanka w sumie. No nie, to sobie chyba żartujesz, nie? No teraz rzuć zaklęcie. No proszę bardzo. Rzuć! Ty też! Ty co, ty co? Bum. Bum. Nie no, ty se żartujesz. Nie, bo ja żyję jeszcze. Ja myślałem, że już umarłem. Ty, kolego. Szanujmy się. Oj. Kto mnie zabił? <gasps> O ty! Ta tutaj mnie zabiła. No ale no co? Pokażę jeszcze parę innych rzeczy. To będzie krótki odcinek, tak jak mówiłem. Ale po prostu chciałem taki specjal zrobić VR-owy. Będzie więcej odcinków z VR-a, bo zapewniam, jeżeli będzie duży, jeżeli fajnie się przyjmie jakby te wszystkie odcinki, to mówię, będzie tych filmów tysiące. Nawet mógłbym powiedzieć, że miliony. Oczywiście cisnę sobie bekę z tymi tysiącami, milionami. No będzie dość dużo. Jeżeli będzie z jakiejś gry, to będzie. Ja se wezmę na zakończenie w sumie siekiery, bo siekiery nawet mi się podobują w tej grze. Tylko takie dziwne są, no nie zabijają właśnie. O, to sobie wezmę. Nie wiem, co za postać miała. Wiem, że Kratos na pewno z God of War'a miał jedną, ale wielką. A teraz, no to pokazamy ostatni raz medium. Jest dużo innych map, więc napiszcie w komentarzach, czy inne mapy też chcecie z tej gry, czy no może nie te gry, może nie to gra, a jakieś inne. To już jeden pokonany, w ogóle mam dwie inne siekiery. Nie, wydaje mi się. Szpum. Teraz tak pobiec. Oła. O! Koleżanko. Koleżanko moja droga. Normalnie jak drewno. Idziemy rąbać drzewo. Tak i śpum. Raz. I dwa. I trzy. No trzy razy, nawet dobrze. Spróbuję na raz. No nie, nie robi na raz. Ale jakby zrobić tak? Kolego. Słuchaj. Ło, zablokowało nam się, widzisz, siekiery. Dwie nawet, mógłbym powiedzieć. No ale... O wow.
Pum. Gdzie moja druga siekiera? O tu. Dzień dobry. O ty Żeś mi naelektryzował. Pozbędziemy się jednej z siekier. Bo chcę coś pokazać, ale że tu chłop nie chce mi pozwolić. A ty mi pozwolisz? Dziękuję. Który to był guzik teraz? Bo nie pamiętam. I będę... O, tak! O, dzięki. Pomogłaś mi nawet. No nie. Nie umiem, mam zeza, okej? Proszę nie hejtować. To tym se podobijam paru. Okej, kolego. Słuchaj. O, jeszcze go trafiłeś. Będzie mu twój ostatni pokonany przeciwnik. Dzień dobry. Nie radzę. Ojojoj. Sam wpaść bym tam nie chciał, nie? O, łażem walnął w ścianę. W sumie bardziej w szafkę niż w ścianę, ale... Gdzie ktoś jest? A, to wszyscy. Nie, tu jeszcze ktoś idzie. Ostatni przeciwnik. Więc jeżeli materiał się wam spodobał z Blade and Sorcery, zostawcie stupika z dzwoneczkiem i lajka. Ja się z wami żegnam. Ten kolega też tutaj się z wami ładnie żegna. A to nie był ostatni, ale będzie ostatni w mojej kolekcji dzisiaj. Ja się z wami żegnam. Razem z nim wskakujemy do wody. Pa, pa! Helio!